Ziomek, chcesz jebać się jak królik? Nie jedz cebuli, od cebuli to się kuli. Żebyś miał spermę słodką, wpierdalaj ananasy, wnet nasienie będzie git. Zawsze pierwszej klasy. Doktor Urbino, seksuolog z licencją, swoją pracę wykonuje z czystą esencją. <laughs>
Witam. Chwilowa przerwa w robieniu teledysku. Nawet my musimy trochę podpoczywać, coś sobie poczytać, prawda? Polecam różne gazetki. Moje ulubione. No.
Pokaż, co to jest.
To jest ten. <laughs> Lubię co to czytać. Ja lubię co poczytać to najbardziej. Nawa. Bardziej brutalne bondage. To jest nie. To jest cenne informacje zdobędziemy tylko z takich gazet. Z niczego więcej. Żadne książki naukowe, żadne nic.